Marcin Bikowski, aktor, reżyser, chwilowo teraz współpracujący z Białostockim Teatrem Lalek. Najpierw, jeśli pozwolisz, słów parę dotyczących twojej historii, bo historia jest ciekawa. Zaczynaliście z Marcinem Bartnikowskim dawno, dawno temu, jeśli dobrze pamiętam, w kompanii Doomsday?
Tak, w kompanii Doomsday. Wtedy jeszcze byłem studentem, który kończy i aktorstwo, i reżyserię na wydziale w Białymstoku. Bardzo mnie zainfekowało podejście kolegów do pracy, niestandardowe podejście, sięganie po klasykę literatury i nie chciałbym używać sformułowania offowe podejście do teatru, dlatego że off już minął i ma wpływ na dekonstrukcyjne budowanie spektakli. Mówię o dramaturgii, ale również o dekonstrukcję w budowaniu spektakli, w podejściu do budowania roli, do improwizacji i happeningu, który zdarza się często na scenie, oraz do wykorzystania materii w ogóle w teatrze.
Czy ja zapytam, czy zadam niedyskretne pytanie, jeżeli zapytam o Michaela Vogla?
Fogel miał ogromny wpływ na to, w jaki sposób podejmujemy współpracę, jak staramy się działać w obszarze działań scenicznych. Oprócz tego, że on tworzy na bieżąco lalki, na bieżąco mam na myśli powstawania spektaklu, to ma dosyć takie wolne podejście do w ogóle tworzenia. Znaczy mi to bardzo imponowało wtedy, że ktoś tworzy własne światy, które dla może niektórych są bardzo hermetyczne, ale dla mnie są bardzo ciekawe i wiążą się z tym, co później zaczęliśmy rozwijać w Malabarze, znaczy do kreowania jakichś takich pejzaży psychicznych, tak bym to nazwał bardziej, i do podróżowania w głąb danych tematów przez właśnie indywidualną wrażliwość. I taką to wrażliwość razem z Marcinem Bartnikowskim, on w kwestii podejścia do tekstu, podejścia do tematu, ja w kwestii plastycznej, w podejściu do lalki, jakoś staramy się zawierać w naszych spektaklach.
No, jesteś artystą niezależnym. Czy to był od początku świadomy wybór, że nie będziecie się wiązali z instytucjami, będziecie robili coś po swojemu?
Ja miałem ogromne obawy, że nie starczy mi sił i wiary w siebie, ale też widziałem, jak wyglądają moje kroki i moje decyzje. To znaczy, decydowałem się od razu na to, że nie chałturzę i zarabiam po prostu pracą w teatrze. Być może to będzie nazwane offem, ale wolę poszukiwać i pracować tam, gdzie wydaje mi się, że sprawia mi to przyjemność i że się rozwijam. Więc odpowiedź chyba brzmi tak.
Tak, chyba od początku.
Teraz o samej przemianie. Wytłumacz się z tego wyboru, to znaczy dlaczego to jest Kafka?
Rozmowy dotyczące tego, jaki materiał weźmiemy na warsztat, trwały długo razem z dyrektorem Jackiem Malinowskim, ale myślę, że dobra literatura jest dobrym podłożem do tego, żeby poszukiwać i eksperymentować. Myślę, że Jacek Malinowski wiedział, że posługujemy się takiego rodzaju językiem scenicznym, który nie jest oczywisty i trafia bardziej do młodzieży niż klasyczne podejście. Jesteśmy, znaczy pomijam już to, że jesteśmy w czasie obrazkowego komunikowania się ze sobą i skrótu, natomiast ma to jakiś wpływ na to, jak ja dobieram formy, jak buduję spektakl i czasem obrazki po to, albo skrót pojawiają się po to, żeby wciągnąć do jakiegoś dialogu albo nawiązać w ogóle jakąś rozmowę z widzem, no, który teraz płynnie działa na TikToku. Ale to jest w porządku.
Skroluję.
Znaczy, dla mnie to jest informacja taka, że no, po prostu czasy się zmieniają i że musimy być dosyć elastyczni. Poza tym Przemiana wiązała się z kilkoma wątkami, o których wcześniej w ogóle nie myślałem. Po pierwsze, główny bohater, jest napisane, że przemienia się w robaka. Ja miałem od razu taką intuicję, że no bliżej nam do mówienia o kimś, kto zaszył się w swoim pokoju i powiedzmy ma depresję. Temat depresji był tylko punktem startowym, dlatego że opcja inności, niemożności bycia w świecie z różnych powodów. Oczywiście u Kafki jest to kwestia pieniędzy i notorycznego pobudzania się do tego, żeby pracować i zdobywać pieniądze. Więc ten wątek był dla nas bardzo istotny. Druga kwestia była taka, że Kafka pisał, że ten robak nie powinien być zilustrowany. Gdy prześledzimy tekst, to możemy zauważyć, że on ma różne rozmiary. Czasem wydaje się, że on ma twarz ludzką, a czasem nie. Ta forma, która trochę wymyka się z jednorodnego złapania jej, czy to jest robak, jakiego rodzaju to jest robak, czy mówimy o tym, że rzeczywiście oni mają insekta, czy po prostu to jest ktoś chory, jakiej wielkości ten ktoś jest. Ta choroba trafnie złapała nam problem w ogóle kogoś dotkniętego niemocą. Myślę, że w spektaklu jest kwestia też ważna rodziny, która nie potrafi sobie poradzić z problemem choroby. Do tego wspomniałem o depresji, dlatego, że okej, to jest teraz modne, o tym się mówi, ale do pewnego momentu to był temat w jakiś sposób niewygodny, który był gdzieś tak zamiatany pod dywan i oczywiście nawet teraz starsze pokolenia trochę przymykają oko na tą depresję. Natomiast w naszym wypadku staramy się o tym mówić trochę z przymrużeniem oka. Na konferencji prasowej padło bodajże pytanie, ja teraz będę parafrazował, czy to oznacza, że chcemy chorobę złapać w jakiejś opcji cyfryzacji, chcemy ją w jakiś sposób zaszufladkować?
Myślę, że to jest kwestia nieco inna, że to jest kwestia po prostu właśnie uczenia się mówienia o tym i w ogóle poruszania tego tematu. Ja moim zdaniem o trudnych tematach im lżej się mówi, tym bardziej są one przyswajalne.
To był Marcin Bikowski jako reżyser. A teraz <laughs> druga odsłona tego samego artysty, czyli Marcin Bikowski jako scenograf, bo tym się również zająłeś w spektaklu.
Mhm.
I teraz na przykład rozmawialiśmy o tych takich niedookreślonych, niedopowiedzianych trochę formach, o tym, że ten robak taki jest nie do końca wyjęzyczony przez Kafkę.
Mhm. Mhm.
Jak to się ma do scenografii?
Mnie, jeśli chodzi o różne rodzaje podejścia do działań scenicznych, również w kwestii scenografii i budowania języka plastycznego interesuje sztuka współczesna. Myślę, że istotną kwestią jest to, że dramaturg Marcin Bartnikowski naprowadził mnie na trop, żeby tę całą opowieść opowiedziało nam trzech geometrów, więc dla mnie pierwszym wątkiem było opowiadanie za pomocą linii i od razu poszedłem w stronę abstrakcyjną, to znaczy jak bardzo linia może nam coś sugerować, jak bardzo w natłoku linia może nam zobrazować siatkę neuronową, czy linia może się przekształcić w kłębek, a jeśli kłębek, to czy ten kłębek może być naszą postacią. Są też dziwne formy, które sobie wymyśliłem. Są takie formy. <laughs> Właściwie długo nie wiedziałem, co z nimi będzie. Są nadrukowane postaci na jakiś kawałek materiału i one wyglądają jak larwy. Więc powiedzmy, że trochę idziemy w stronę graficznego, liniowego opowiadania o tym, że każdy z nas też ma tendencję do tego, żeby być takim robakiem i każdy ma w sobie jakiś kłąb czegoś, co ze sobą nosi.
Teraz parę pytań technicznych. No prawda jest taka, i to dzisiaj zresztą też powiedziałeś, że pracując nad tym spektaklem z Marcinem Bartnikowskim, mieliście gdzieś z tyłu głowy również publiczność. Do kogo adresujecie ten spektakl?
Myślę, że dorośli, ale głównie młodzież. Przekaz plastyczny, ale też sposób, w jaki podajemy całą tę historię z dystansem, myślę, że może trafić do młodzieży. Myślę, że nasza działalność też od jakiegoś czasu jest nastawiona na dialog. I ten rodzaj dialogu z jednej strony oczywiście pozwala nam robić dziwne rzeczy na scenie i pozwala otworzyć się na dziwne fantasmagorie, ale z drugiej strony on zapładnia moim zdaniem do poszukiwania odbiorców. W sensie, jeśli oni to oglądają, oczywiście mogą odrzucić, nie ma problemu, ale myślę, że w jakiś sposób te rzeczy są tak, kolokwialnie mówiąc, dziwne, że warto się nad nimi zatrzymać i zastanowić, czy ten sposób opowiadania, taki świat, tak postawione problemy przypadkiem do nas nie trafiają i czy nie chcemy się w to bardziej zagłębić, po to, żeby się zastanowić nad danym tematem.
Kogo zaprosiłeś, bo rozumiem, że została nam tak naprawdę muzyka. Kogo zaprosiłeś do współpracy?
Muzykę komponuje Anna Stella, no i aktorzy oczywiście. Magdalena Dąbrowska-Udziejewska, Agata Stasiulewicz i Maciek Zalewski.
Świetnie, zatem w Białostockim Teatrze Lalek, Teatr Malabar Hotel.
Franz Kafka, Przemiana. Zapraszamy.
Zapraszamy.